Testosteron to najważniejszy męski hormon płciowy, ale kobiety również nie mogą bez niego żyć. Dzisiaj opowiem Wam, jak naturalnie podnieść poziomy naszego testosteronu, ale zanim zaczniemy konkurs, można wygrać dobry korzeń, który pomoże Wam z testosteronem. Wystarczy zostawić łapę w górę, zostawić subskrypcję i w komentarzu napisać, co chcielibyście usłyszeć za tydzień. Zanim zaczniemy sobie mówić, co powoduje obniżanie się naszego testosteronu i jak naturalnie podnosić poziom tego testosteronu, chciałem powiedzieć jeszcze troszkę o samym hormonie testosteron. Oczywiście jest to hormon, który odpowiada za to, jak duże mamy mięśnie, jak gruby jest nasz głos, czy jesteśmy agresywni. Także oczywiście ci wielcy, napakowani goście, którzy dostarczają testosteron z zewnątrz, często są agresywni, często brzmią bardzo grubo, no i są oczywiście ogromni. Także troszkę historii testosteronu na sam początek. W 1935 roku po raz pierwszy wyizolowano testosteron, uwaga, z jąder byka. I samo słowo testosteron pochodzi od trzech słów: testicle, czyli jądro właśnie, sterol oraz keton. Dopiero w roku 1972 testosteron został zbanowany na Igrzyskach Olimpijskich. Także praktycznie 40 lat ten testosteron mógł sobie latać wszędzie i nikt tak naprawdę nie mógł być ścignięty za to, że no coś tam wpadło dodatkowego. W roku 2013 rynek TRT, czyli terapii zastępczej testosteronem, wynosił aż 2,4 miliarda. Natomiast już w roku 2017 ten rynek wynosił 5 miliardów, także jest to drastycznie rosnący rynek, no i nie ma się co dziwić, ponieważ poprawia to po prostu jakość życia, ale o tym za chwilę. Kiedy osiągamy pełnoletność, czyli kiedy mamy 18 lat, jesteśmy w szczycie hormonalnym, jeśli chodzi o testosteron, mamy wtedy najwyższe poziomy i utrzymuje się to do około 30 roku życia. Następnie, kiedy mamy już około tej 30, co roku mamy spadek od 1 do 2% naszego poziomu testosteronu. Także no niestety jest to dosyć szybki spadek, bo na przestrzeni 10 lat mamy już nawet do 20% mniej, mając 4 dyszki. No i właśnie w wieku 40 lat większość facetów zaczyna się zastanawiać i mieć problemy właśnie z tym poziomem testosteronu. No i nie ma się co dziwić, ponieważ aż 40% mężczyzn powyżej 40 roku życia ma zbyt niskie poziomy testosteronu. Jednocześnie również 40% dorosłych mężczyzn ma niedobory witaminy D. I nie jest to przypadek, jak za chwilę się dowiecie. I już w wieku 40 lat 10% mężczyzn posiada skutki uboczne, odczuwa skutki uboczne tego, że ten testosteron jest zbyt niski. Zwykła rozmowa z atrakcyjną kobietą, face to face może podnieść testosteron nawet o 30%, oczywiście krótkotrwale, ale pokazuje to, jak bardzo seksualny jest właśnie ten hormon testosteron. Istnieje również badanie, które udowadnia, że oglądanie 4-minutowego filmu pornograficznego bezpośrednio przed treningiem na siłowni znacząco poprawia siłę na 3 powtórzenia maksymalne. Także nie jest to tak, że ten testosteron sobie rośnie i no, nie ma to wpływu. Oczywiście krótkotrwały jest to wzrost, ale może bezpośrednio wpłynąć właśnie na to, że będziemy lepsi na treningu. Oczywiście nie zachęcam tutaj do oglądania pornografii, są to czyste fakty. No i sławetne już od samego powstania naszego kanału pytanie o walenie konia i generalnie sama ejakulacja nie ma żadnego wpływu na testosteron, ani nie spada ten testosteron, ani nie wzrasta, także walenie konia nie ma totalnie wpływu na trening siłowy samo w sobie. Było przeprowadzone badanie, gdzie były 4 grupy. Grupa, która dostawała doping i trenowała, dostawała tylko doping, tylko trenowała oraz grupa, która nie robiła nic. Oczywiście grupa, która trenowała i brała doping, miała najlepsze rezultaty, ale co jest najważniejsze z tego badania, osoby, które dostawały tylko doping i nie trenowały, miały znacznie lepsze rezultaty niż osoby, które trenowały bez dopingu. To pokazuje, jak oczywiście wielokrotnie zwiększone te poziomy testosteronu mogą wpłynąć na to, że stajemy się superbohaterami tak naprawdę. Norma testosteronu u dorosłego człowieka to między 264 a 916 nanograma na decylitr. Jeśli w badaniu wyjdzie Wam testosteron w tym przedziale, oznacza to, że jesteście zdrowi, ale nie oznacza to, że nie da się tego ciut podnieść. I tu przechodzimy do sedna. Także co może powodować spadek? Oczywiście wspomniany już wcześniej wiek. Po pierwsze, po 30 roku życia na pewno nasz testosteron będzie spadał, co byśmy nie robili. No i oczywiście możemy temu przeciwdziałać, ale generalnie nie robiąc nic, tylko zachowując taki tryb życia, jaki mamy, no ten testosteron będzie powolutku spadał, także trzeba to mieć na uwadze po 30 roku życia. Numer 2. Aktywność jest świetna, ale zbyt duża aktywność, zbyt przemęczający nas trening, przetrenowanie generalnie, będzie powodować stuprocentowe spadki testosteronu. Takie zajeżdżanie się zwiększa długofalowo uwalnianie się dużych ilości kortyzolu. No i niestety kortyzol zawsze walczy z testosteronem, także jeśli będzie nam windował kortyzol długofalowo przez wiele dni, wiele tygodni wysoko, no to niestety testosteron będzie odpowiednio zaniżony względem tego kortyzolu. No i oczywiście numer 3, co może powodować te spadki, to zbyt mała aktywność również. Zawsze warto jest zachować we wszystkim umiar.
Zarówno zbyt dużo, jak i zbyt mało aktywności będzie promowało problemy z tym testosteronem. Oczywiście zbyt mała aktywność promuje to, że mamy więcej tkanki tłuszczowej, a to, że mamy więcej tkanki tłuszczowej, promuje to, że mamy więcej estrogenu. I zawsze jest tak, że jeśli estrogenu jest więcej, testosteronu będzie mniej. Czwartym kluczowym czynnikiem wpływającym na spadek naszego testosteronu jest dieta. Najgorsze w naszej diecie będą spore ilości alkoholu, spore ilości cukru we krwi, oczywiście długofalowo. I jeśli będziemy mieli zbyt mało tłuszczu w diecie, czyli nawet jeśli nasze kalorie będą ok, to jeśli będzie tego tłuszczu za mało, no tłuszcz jest potrzebny, żeby właśnie ten testosteron się wydzielał w odpowiednich ilościach. Także teraz przechodzimy do tego, co robić, żeby naturalnie zwiększyć poziomy naszego testosteronu. I punkt pierwszy, bez zaskoczeń, to będzie sen. Zbyt mało snu, ergo powiedzmy takie 5-6 godzin na dzień, może powodować spadek testosteronu nawet o 20%. I jeśli ktoś ma taki nawyk, że śpi tak regularnie, regularnie będzie ten testosteron zaniżony o 20%. Żeby zapewnić sobie odpowiedni sen dla naszego testosteronu, musimy spać minimum 8 godzin na dzień. Punkt numer 2 to jest trening siłowy. Oczywiście każda aktywność będzie nam poprawiać fajnie poziomy testosteronu, natomiast trening siłowy jest znacznie lepszy, ponieważ poza tym, że jest wysiłkiem samym w sobie, to jeszcze pomaga nam zbudować muskulaturę. Co za tym idzie, testosteron również będzie się utrzymywał dużo lepiej, dużo dłużej. Także zwłaszcza osoby po tej 30, jak dla mnie to powinno być przepisane przez lekarza, żeby przerzucać ciężary na siłce i to zapewni nam tą długowieczność, dłuższą młodość po prostu. Numer 3 to jest kompozycja ciała i skupię się tu na mężczyznach, bo to głównie dla nich jest film. Oczywiście przedział między 10 a 15% tkanki tłuszczowej, tu gdzieś dam takie mniej więcej wytyczne, jak to wygląda, zabezpiecza nas przy tych zdrowych poziomach testosteronu. Także znowu, zarówno jeśli będziemy mieli zbyt dużo tłuszczu, jak i zbyt mało tłuszczu, będziemy na pewno mieli jakieś problemy z testosteronem, także warto jest dążyć do tej dziesiątki, do 15% tłuszczu. I najlepiej widać to u kulturystów, sam się badałem. Jeśli ktoś robi bardzo długą redukcję do zawodów, oczywiście będą te spadki, no i u mnie z takiej normy około 500-600 mam z reguły, kiedy jestem w takim właśnie te 10-15, to kiedy szykowałem się do zawodów, byłem już chyba miesiąc przed startem, już miałem poziom testosteronu poniżej normy, także niestety Każdy kulturysta będzie cierpiał, jeśli oczywiście szykuje się bez dopingu, będzie cierpiał na te zaniżone poziomy testosteronu. No jest to część gry. Punkt numer 4. Jak sprawić, żeby testosteronu było więcej? Oczywiście dieta bogata w tłuszcze i generalnie dieta bogata w kalorie. Najgorzej na testosteron będzie wpływała właśnie ta dieta na ujemnym bilansie kalorycznym. Już nawet po 2-3 tygodniach takiej drastycznej redukcji kalorii do powiedzmy 1000 może ten testosteron spaść nawet o połowę. Także oczywiście sama energetyka tego jedzenia będzie ważna, ale jeśli już o nią zadbamy, to musimy zadbać o to, żeby było dużo zdrowych tłuszczy w naszej diecie. Poza tym najważniejsze będzie to, żeby w diecie mieć jak najwięcej warzyw, ponieważ one będą fajnie walczyć z tym estrogenem, będą zbijały nam estrogen, także spadający estrogen zapewni nam to, że testosteron będzie mógł się wnieść na wyższy poziom. Teraz suplementacja, oczywiście to, co już było w konkursie, czyli Tongkat Ali, dobry korzeń. Jest to najlepszy na ten moment, moim zdaniem, booster testosteronu. Pamiętajmy o tym, że nie podniesie nam to testosteronu ponad normę. Natomiast jeśli mamy testosteron poniżej normy, dobry korzeń może pomóc walczyć z tym zaniżonym poziomem testosteronu oraz jeśli generalnie planujemy bardzo długą redukcję, to warto jest mieć to w stałej suplementacji, pomoże nam to dłużej być w tej normie. Także dłużej zajmie nam ta redukcja, żebyśmy spadli poniżej normy, która no oczywiście, jeśli jesteśmy poniżej normy, staje się to troszkę już niebezpieczne. No i generalnie już poza samym testosteronem, nawet jeśli nie zależy Wam na testosteronie, to dobry korzeń zapewnia każdemu odczuwalne poprawienie libido. Także jeśli ktoś ma problem z samym libido, na pewno dobry korzeń mu pomoże. Kolejnym suplementem, który tu polecam, jest witamina D3. Jak już wspominałem na początku filmu, 40% dorosłych ma zaniżone poziomy witaminy D3. No, żyjemy my tu w Polsce w takim klimacie, że to słońce jest wybiórczo, także warto jest dla zabezpieczenia. Ja generalnie cały rok stosuję witaminę D3, jedna tabletka dziennie i to zabezpiecza mnie właśnie przeciwko temu, żeby mieć zaniżone poziomy D3. Jest ta korelacja, że 40% dorosłych ma zaniżoną witaminę D3 i znowu 40% ma zaniżone poziomy testosteronu, także na pewno widzę tutaj powiązanie. Trzecim suplementem, na który warto zwrócić uwagę, jest cynk, zwłaszcza jeśli jesteście osobami, które bardzo dużo się ruszają. Jeśli trenujecie sport, który sprawia, że dużo się pocicie, to wtedy możecie wytracać dużo cynku, bo właśnie pozbywamy się cynku z naszego organizmu poprzez pocenie się. Także dla takich osób na pewno warto jest zainwestować albo w suplementację cynkiem, albo skupić się w diecie, zwłaszcza na ziarnach.
I orzechach, ponieważ to powinno zapewnić nam odpowiednie poziomy cynku na co dzień. No i ostatnim takim suplementem wartym zwrócenia uwagi jest magnez. Magnez pomaga witaminie D przekształcić się w naszym organizmie w jego aktywną formę, także za pomocą takiej reakcji łańcuchowej magnez wspomaga witaminę D, witamina D wspomaga testosteron. Także podsumowując, pamiętajmy, że jak bardzo byśmy nie podnieśli naturalnie tego testosteronu, to nigdy nie zrobi z nas superbohaterów, nigdy nie sprawi, że będziemy nad ludźmi, ale może znacząco poprawić jakość naszego życia albo zapewnić po prostu dobrą jakość życia na więcej lat, jeśli będziemy pilnować tego poziomu testosteronu. Wiem, że istnieje już sporo filmów na ten temat, ale chciałem dać od siebie 3 grosze, ponieważ jeszcze nigdy przez 8 lat, jak już nagrywamy, jeszcze nigdy nie nagrałem właśnie na ten temat filmu, a staram się dobierać filmy tak, żeby nagrywać na temat, którego jeszcze nigdy nie poruszałem na kanale Saker WK i na kanale Warszawski Koks. Także stąd dobór takiego tematu. No i oczywiście dajcie znać w komentarzu, co chcielibyście jeszcze usłyszeć za tydzień. Zostawcie suba, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, ponieważ walczę o to, żeby dojść do 100 tysięcy i już nie mogę doczekać, żeby się Wam pochwalić, jak uwiecznię Was w postaci przycisku YouTube. Tutaj Was wszystkich zebranych, także dziękuję Wam za dzisiaj, dzięki za to, że jesteście w ogóle na tym kanale. Tyle ode mnie na dzisiaj. Na razie.